Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, no właśnie, to, o co najczęściej mnie pytasz, czyli pielęgnacja cery naczynkowej. Od razu Ci powiem, że to będzie dosyć szczegółowe wideo i będzie ono być może trochę dłuższe, dlatego przygotuj sobie długopis, jakiś notatnik, bo myślę, że na pewno Ci się przyda. Jednocześnie chciałabym zaznaczyć, że to nie jest porada lekarska. Jeżeli masz problemy ze zdrowiem bądź wątpliwości co do jego stanu, musisz koniecznie skontaktować się z lekarzem. No i zanim zaczniemy, muszę Ci coś zdradzić. Otóż mam dla Ciebie noworoczną niespodziankę, być może pamiętasz ją z poprzednich nagrań, ale jeżeli jesteś ze mną po raz pierwszy, to na pewno Ci się przyda. Otóż bardzo często zadajesz mi pytania na temat tego, no właśnie, e, kosmetyki anti-aging, jak w ogóle działać przeciwzmarszczkowo, prewencyjnie przeciwzmarszczkowo. Jedną z odpowiedzi jest oczywiście taping twarzy, masaże twarzy, które znajdziesz na w w w kropka zawsze młoda kropka com, gdzie oczywiście możesz pobrać również darmową lekcję, ale ja to wszystko napisałam i włożyłam specjalnie dla Ciebie do jednego e-booka, którego możesz pobrać, uwaga, za darmo. Mój sekret młodości, czyli to, czego producenci kosmetyków nie chcieliby, żebyś wiedziała. I tak właśnie nazywa się e-book, możesz go pobrać na w w w kropka zawsze młoda kropka com. Zupełnie za darmo, nie masz nic do stracenia, a do zyskania naprawdę taką wiedzę. Część tej wiedzy już tutaj była na kanale, część jeszcze w ogóle nawet nie zdążyłam o tym powiedzieć. Wszystko znajdziesz w tym e-booku za darmo na w w w kropka zawsze młoda kropka com. No i oczywiście, e, pamiętaj, pospiesz się, bo tylko do końca stycznia będzie dostępny ten e-book. A teraz już przechodzimy do cery naczynkowej oczywiście. Czym charakteryzuje się cera naczynkowa? Oczywiście prześwitującymi naczynkami krwionośnymi, no i oczywiście nadwrażliwością. Może to być nadwrażliwość na kosmetyki, wiatr, temperatury, zmiany temperatury, yy, i tak dalej, i tak dalej. Yy, no i teraz właśnie jak temu przeciwdziałać, co żeby pojawiło się w pielęgnacji. Yy, no właśnie, o tym wszystkim Ci teraz powiem. No i teraz najłatwiej było po prostu powiedzieć, no dobrze, no to jak masz cerę naczynkową, to kup to, to, to i tamto, no i do widzenia. Oczywiście nie, bo zanim przejdziemy do kosmetyków, musisz wiedzieć co, po co i dlaczego. Absolutnie Ci tak nie zostawię, bo kupowanie, ja wiem, że jest fajne, ale przyda nam się również trochę wiedzy, więc tutaj na ekran Ci wrzucę jakieś fajne migawki, co byś się nie nudziła, a ja tymczasem będę Ci oczywiście opowiadać. Także skóra u osób z cerą naczynkową jest niezwykle cienka, no i oczywiście, jak wiesz, delikatna. Okresowo może być wysuszona, piekąca, ściągnięta, Może czasem również występować, uwaga, świąd. Pierwszym sygnałem do niepokoju jest nagle pojawiający się i znikający rumień. No i z biegiem czasu oczywiście to występowanie tego rumienia zaczyna przeistaczać się w stałe występowanie, a następnie prowadzi oczywiście do rozszerzenia i uwidocznienia małych naczyń krwionośnych. No i powstają tak zwane pajączki, które na pewno są Ci dobrze znane, jeżeli jesteś tutaj ze mną w tym nagraniu. Oczywiście te wszystkie objawy mogą się nasilać pod wpływem, tak jak już mówiłam wcześniej, zmiany temperatur, silnych wiatrów, silnych mrozów i tak dalej, i tak dalej, o czym też na pewno wiesz. I przechodząc już do pielęgnacji, ta pielęgnacja powinna być bardzo starannie dobrana, dobrze dobrana i ona powinna skupiać się przede wszystkim na wzmacnianiu oczywiście naczynek. E, także co w tej pielęgnacji powinno się znaleźć? Znowu, zanim przejdę do kosmetyków, pomówimy sobie o substancjach, na które warto zwracać uwagę, że jeżeli pójdziesz sobie do drogerii, żebyś sama mogła te substancje oczywiście rozpoznać. Mówię tutaj przede wszystkim o substancjach łagodzących, chroniących przed czynnikami zewnętrznymi. No i tutaj y, mówimy o myciu twarzy, tonizowaniu, no i oczywiście nawilżeniu. W związku z tym ja to pogrupowałam w te trzy kategorie i pomówimy sobie teraz właśnie o tych składnikach aktywnych. Przy myciu twarzy powinniśmy zwrócić uwagę na to, żeby były to substancje niwelujące zaczerwienienia, no i oczywiście uszczelniające naczynka. I tutaj witaminy z grupy B byłyby optymalne, ale nie tylko, ponieważ różne wyciągi roślinne i ja tutaj, żeby nie przedłużać, wrzucę Ci je na pasek, Ty sobie możesz je zapisać. Tonizowanie, jeżeli chodzi o tonizowanie, tonik powinien oczywiście uszczelniać naczynka, powinien nawilżać, powinien oczywiście wzmacniać barierę hydrolipidową, chronić przed czynnikami zewnętrznymi i oczywiście wysuszeniem. I ja zaraz kilka takich przykładów kosmetyków oczywiście podam cierpliwości. No i teraz jeszcze składniki aktywne, to również jest ważne i już żeby nie przedłużać, ja Ci je wrzucę tutaj na pasek, a Ty sobie możesz je zapisać, jeśli chcesz. To, co teraz powiem, już powinno być takie oczywiste, o, oczywistą oczywistością i tutaj nie tylko cera naczynkowa, ale przypomnę oczywiście, co ochrona przed promieniami słonecznymi, czyli cały rok S P F pięćdziesiąt, nie ma tutaj żadnego ale. I tutaj jeżeli chodzi o S P F pięćdziesiąt, jakie polecam, kiedyś już był film, ja osobiście skłaniam się w kierunku Whamisy S P F pięćdziesiąt, jeżeli preferujesz inny, nie ma żadnego problemu, ale na kanale znajdziesz mnóstwo filmów na temat oczywiście S P F-ów. Czego moim zdaniem powinno się unikać w przypadku cery naczynkowej? Ja Ci powiem, że to jest na pewno solarium, e, sauna, no i jeszcze inwazyjne, e, inwazyjne zabiegi medycyny estetycznej, moim zdaniem przy cerze naczynkowej absolutnie nie. E, no ale oczywiście to, to, to już jest Twoja decyzja i e, oczywiście lekarza, także tutaj e, nie jest to, że tak powiem, moja kwestia, natomiast ja Ci mogę przypomnieć, że jeżeli chodzi o zabiegi, zabiegi odmładzające, serdecznie Ci oczywiście polecam mniej inwazyjne.
Tak jak na przykład masaż i taping twarzy, który znajdziesz na w w w kropka zawsze młoda kropka com, gdzie oczywiście znajdziesz darmową lekcję do pobrania, gdzie możesz działać prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, wygładzić zmarszczki, popracować nad pięknym owalem twarzy, ale o tym już wiesz, więc nie będę Ci przypominać. Kosmetyki. Kosmetyki, o których będę mówić, e, będą one się opierały na wielu składnikach, ale między innymi e, tutaj będzie występowała witamina C, czyli oczywiście uszczelnienie naczyń krwionośnych, witamina B trzy, czyli oczywiście e, poprawa, e, wzmocnienie bariery hydrolipidowej, no i będzie jeszcze e, tutaj e, wyciąg z lukrecji, arbutyna i oczywiście tutaj mówimy o e, rozjaśnieniu kolorytu skóry. I teraz jeszcze po głowie chodzi mi jedna myśl, dlatego tak się troszkę tutaj waham, jak to powiedzieć, ale e, <laughs> nie ma tutaj nic do ukrycia, w związku z tym pojawi się kilka produktów z firmy Basic Lab i chciałabym tutaj zaznaczyć, zanim pojawią się jakieś teorie spiskowe, że a, nigdy w życiu nie miałam współpracy z firmą Basic Lab i obecnie nie mam współpracy z firmą Basic Lab e, i polecam ich kosmetyki, <laughs> dlatego że skład mi się podoba i część z nich też używam. W związku z tym, jeżeli miałaś co do tego wątpliwości, to właśnie to wszystko Ci wyjaśniłam. A teraz już przechodzimy stricte do produktów. Ja wiem, że na to czekałaś. Jak już wspomniałam na temat witaminy C i tutaj pojawi Ci się film na temat witaminy C i tam to wszystko bardziej rozwijam. Tutaj będzie tylko tak po łebkach ten pierwszy przykład. Ale polecę Ci serum właśnie z Basic Lab i tutaj z najbardziej stabilną pochodną witaminy C, która wyświetli Ci się tutaj na pasku, o której właśnie w tamtym filmie mówiłam. No i oczywiście mamy tutaj do czynienia z uszczelnieniem naczyń krwionośnych. Jak najbardziej preparaty z witaminą C, w szczególności to jest bardzo ważne, jaką pochodną wybierzemy. Tak, tak i jeszcze raz tak. I teraz już przechodzę do produktu numer dwa. Skoro jesteśmy przy tej formie właśnie, przy tej pochodnej witaminy C, to tutaj chciałabym Ci polecić serum z marki Bielenda z serii Cera Naczynkowa i tutaj chciałabym Ci właśnie jeszcze przypomnieć, że stężenie tej pochodnej witaminy C jest w postaci dwóch procent, dlatego też jest taka różnica cenowa między tymi produktami, ale tutaj mamy również kwas laktobionowy, również w stężeniu dwóch procent i on zmniejsza widoczność rozszerzonych naczynek i skłonność do zaczerwienień, no i jeszcze ujednolica koloryt i silnie nawilża. Pojawia się też azeoglicyna, czyli rozjaśnia przebarwienia, no i mamy jeszcze pantenol, który oczywiście łatwo się wchłania przez barierę warstwy rogowej naskórka, działa łagodząco, przeciwzapalnie i uelastycznia skórę. To serum znajdziesz bodajże w Rossmannie, koszt to jest bodajże dwadzieścia pięć złotych, ale tutaj jeszcze musisz sprawdzić, bo nie chciałabym tutaj Cię wprowadzić w błąd i powiem Ci uczciwie, że z tej serii, uwaga, Bielenda Naczynkowa, patrząc na składy, to jest jedyny kosmetyk, który Ci polecę, reszty Ci nie polecę, oprócz płynu micelarnego. Cała reszta tych kosmetyków nie podoba mi się skład, pojawiają się tam parabeny, mikroplastik, więc osobiście nie mogę Ci ich polecić. Natomiast to serum jak najbardziej tak. Przechodząc już do produktu numer trzy. Arkana, krem z kwasem laktobionowym i witaminą A i C. No i co my mamy w tym kosmetyku? E, właśnie. I tutaj ja Się troszkę rozgadam, ale uważam, że warto i jeszcze raz warto. Także tutaj e, przede wszystkim, jak już wspomniałam, będziemy mieć kwas laktobionowy, czyli pochodna laktozy. E, świetnie sprawdza się również przy A Z S i trądziku różowatym. E, laktoza to oczywiście cukier mleczny, o czym Ci mówiłam w nagraniach na temat żywności. Tak, na początku kanału się tutaj jeszcze takie nagrania pojawiały. E, ale, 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 zanim przejdę dalej, uwaga, nie mylić z kwasem mlekowym. Ja wiem, że on jest na przykład dostępny z Ordinary, ale to nie jest to samo. Kwas mlekowy oczywiście należy do grupy kwasów A H, a kwas laktobionowy należy do grupy kwasów, no właśnie, polihydrokwasów. I to jest bardzo ważne, ponieważ tutaj ze względu na rodzaj wiązania, które tworzy strukturę tego kwasu, on należy właśnie do polihydrokwasów, czyli P H A. Ich działanie daje bardzo podobne efekty do kwasów z grupy A H, z tą różnicą, i tutaj, tutaj sobie podkreśl to na czerwono, że są one oczywiście łagodniejsze dla skóry, bo mamy tutaj do czynienia ze skórą naczynkową i wykazują właściwości kojące i przeciwzapalne. To dlatego, że kwasy, polihydrokwasy oczywiście mam na myśli, mają większe cząsteczki, co oznacza, że nie wnikają tak głęboko w skórę i zapewniają skuteczne złuszczanie tylko na jej powierzchni, kochana. Dzięki temu są idealne dla osób z cerą wrażliwą. Kwas laktobionowy i jego właściwości. Oczywiście przyspiesza procesy odbudowy komórkowej, świetnie sobie radzi z wyrównywaniem kolorytu skóry, no i oczywiście tutaj mamy jeszcze zmniejszanie widoczności naczynek, czego już się na pewno domyśliłaś, dlatego też polecam Ci serdecznie ten krem. Mam jeszcze kilka produktów, dlatego tutaj przyspieszę. Produkt numer cztery to jest Basic Lab Serum Napięcie i Wzmocnienie i tutaj mamy w postaci dziesięć procent stężenie witaminy C, witaminy C w postaci, którą tutaj napiszę Ci na pasku, ascorbyl glucoside. Ja mówiłam, w jaki sposób ta pochodna witaminy C działa właśnie w nagraniu na temat witaminy C, bo ona również pojawiała się w jednym z serum, serów, przepraszam, z Alchemy. To jest bardzo akurat fajny, fajna historia, więc tutaj serdecznie Cię zapraszam do tego nagrania na temat serów, na temat witaminy C. Co my tutaj jeszcze mamy? Kwas felurowy stabilizuje witaminę C i E i także mm, zwiększa moc ich działania. No i mamy tutaj jeszcze pantenol, o którym już Ci mówiłam w poprzednich przykładach, więc nie będę się powtarzać, bo przechodzimy już do kosmetyku numer pięć. Basic Lab żel oczyszczający i tutaj, posłuchaj, to już jest ostatni produkt z Basic, z Basic Lab, ja Ci to obiecuję, ale zobaczmy sobie, co jest w tym żelu. Trehaloza redukuje oczywiście efekt ściągnięcia skóry i nawilża, także to jest bardzo ważne, bo o tym Ci mówiłam na samym początku nagrania, właśnie takie Działanie powinno być kosmetyków do, dla skóry naczynkowej. Mamy oczywiście wodę różaną i ja tutaj jeszcze przejdę do wody różanej za chwilę. Pantenol, czyli mówiłam już tutaj wcześniej, właściwości łagodzące i tutaj oczywiście niacynamid, był film osobny na temat niacynamidu i tutaj już wcześniej na początku tego nagrania mówiłam oczywiście o witaminach z grupy B, czyli tutaj mamy, uwaga, dwie rzeczy, dlatego że mamy wzmocnienie bariery hydrolipidowej, no i też często właśnie zredukowanie widoczności naczynek. No i teraz posłuchaj, już żeby nie przedłużać, przejdę do produktu numer sześć. Moment, muszę się zatrzymać, ponieważ jest to olejek, o którym ja Ci już mówiłam na samym początku gdzieś kanału i on się tutaj wyświetli. To był cud do cery naczynkowej. Jest to olejek z dzikiej róży z firmy Pai i posłuchaj, tutaj ja wiem, że sporo dziewczyn właśnie z tym problemem cery naczynkowej kupiło ten olejek z mojego polecenia, a ja posłuchaj, jak robiłam to nagranie, to znalazłam dla Ciebie tańszy zamiennik z firmy The Ordinary i to jest też oczywiście olejek z dzikiej róży, także ja tutaj wrzucę Ci jeszcze ten i oczywiście wszystko napiszę Ci pod filmem, ten olejek z The Ordinary i on jest tańszym zamiennikiem, także tutaj no dopiero <laughs> dokonałam tego odkrycia, musisz mi wybaczyć, też jestem tylko człowiekiem, ale może w porę, może ktoś sobie akurat sprawi ten tańszy zamiennik. No i dlaczego tutaj polecam olejek, przepraszam, muszę chyba wody się napić. Dlaczego ja polecam do zamknięcia właśnie pielęgnacji ten olejek do skóry naczynkowej? E, przede wszystkim, jeżeli chodzi o olejek z dzikiej róży, to on wzmacnia naczynia włosowate, które, e, no i oczywiście zapobiega tym samym ich uszkodzeniu, ale na ten temat był już cały filmik, o którym Ci przed chwilą powiedziałam, także serdecznie zaproszę Cię tam, żeby tutaj już nie zanudzać, nie przedłużać, bo jeszcze mamy, posłuchaj, dwa produkty i te dwa produkty będą z jednej już tej samej firmy. I tutaj mamy firmę I O S I. Tutaj pojawi się niacynamid, o którym już wcześniej Ci mówiłam, kwasy A H tutaj się pojawią, także tutaj e, uwaga, no i oczywiście nawilżający kwas hialuronowy, e, jak najbardziej pożądany. E, no i jeżeli chodzi w ogóle o acerolę, co tutaj mamy? E, to jest źródło witaminy C, czyli tak jak już żeśmy sobie wcześniej powiedziały, hydrolat z zielonej herbaty, e, kwiatu lipy, e, róży damasceńskiej i mamy jeszcze ekstrakty z borówki i lukrecji. Uwaga, ja na początku filmu mówiłam właśnie na temat lukrecji, także jeżeli ominęłaś, przewiń do początku filmu. I mamy oczywiście zbawienne dla skóry fermenty, także tutaj ten krem do skóry naczynkowej, do cery naczynkowej jak najbardziej polecę. Jak widzisz, ja już tyle się nagadałam, że tutaj co chwilę występują cięcia, język mi się plącze, musisz mi wybaczyć, ale no tak to <laughs> wygląda od strony technicznej. I posłuchaj, ostatnim produktem to będzie również produkt z firmy I O S I. I ja tutaj mam krem o nazwie Aksamitna Róża, która na pewno Cię nie zdziwi, <laughs> że występuje w tym kremie, ponieważ już sobie O tym powiedziałyśmy, będzie to krem nawilżająco, regenerujący oczywiście. I co my tutaj mamy? Mamy ekstrakt znów z aceroli, czyli działanie rozjaśniające, źródło witamin C, o czym żeśmy sobie już powiedziały, ekstrakt z algi brunatnej, zwiększa syntezę i sieciowanie kolagenu i elastyny, fermenty, tak jak już mówiłam, nawilżenie, zbawienne działanie dla skóry w ogólnej ocenie, no i oczywiście ekstrakt z róży damasceńskiej, nie chcę się powtarzać, kochana, bo szanuję Twój czas, no i oczywiście wiem, że chcesz się jak najwięcej dowiedzieć w jak najkrótszym czasie, więc to już, posłuchaj, będzie na tyle. Co mogłam, to Ci powiedziałam. Mam nadzieję, że Ci się to przyda, że skorzystasz i koniecznie daj mi znać w komentarzu, czy moje polecajki były przydatne, czy z tego skorzystałaś. I oczywiście serdecznie Cię zapraszam na mój Instagram, na w w w kropka zawsze młoda kropka com. Nie zapomnij pobrać darmowego e-booka. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, to już teraz zamknij to wideo, leć na w w w kropka zawsze młoda kropka com. To jest tylko do końca stycznia. No i oczywiście, tak jak już mówiłam, powiem Ci o tym wszystkim, o czym producenci kosmetyczni nie chcą, żebyś wiedziała. Także jeżeli chcesz działać prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo yy, i oczywiście kosmetyki anti-aging, zobacz tam i to są rzeczy, o których ja tutaj jeszcze na kanale nie mówiłam. E, także do zobaczenia na w w w kropka zawsze młoda kropka com. Ściskam, cześć!